To jest filmik z serii o kobiecości. Mamy marzec, miesiąc kobiecości, miesiąc, kiedy możemy to celebrować w szczególny sposób, dlatego przygotowałam dla Was taką krótką serię rozwojową, gdzie będę mówiła o czterech filarach, czterech atrybutach kobiecości i o tym, jak je zgłębiać, jak je wzmacniać, jak je budować, żeby po prostu być jeszcze bardziej sobą, być jeszcze bardziej kobiecą, dlatego że kobiecość w moim rozumieniu to właśnie bycie sobą, to przepiękna energia, to dar, który każda z nas otrzymała i może rozwijać, po to, żeby być szczęśliwą, spełnioną, pewną siebie, w tym, jaka jest w swoim ciele, w swoim rozumowaniu, we wszystkim, czym jesteśmy kochane jako kobiety. Także dzisiaj będę Wam mówiła o pierwszym atrybucie kobiecości, jakim jest piękno. I jestem ciekawa, jakie myśli teraz się pojawiają w Twojej głowie, bo to ma bardzo duży związek z tym, czy Ty widzisz siebie jako piękną. Powiedziałam, że piękno jest atrybutem kobiecości, czyli każda z nas ma je w sobie. W moim osobistym przekonaniu każda kobieta ma taką misję właśnie do tego, żeby nieść piękno, że każda kobieta poprzez to, że jest, przez swoją obecność, swoje zachowanie, swój wizerunek, będziemy mówić o pięknie zewnętrznym i wewnętrznym, wnosi piękno do otoczenia. I to jest po prostu dar, tylko nie wszystkie z niego korzystamy. Więc jak ten dar uaktywnić, jak korzystać z tego piękna? Ja myślę, że ja jeszcze dostałam taki <laughs> dodatkowy dar, że ja zawsze to piękno w kobietach widziałam, zawsze mnie ono zachwycało. Od dzieciństwa otaczały mnie kobiety. Najróżniej to było w mojej rodzinie, przewaga kobiet, w mojej klasie akurat było mało kobiet, ale każda z nich w szkole pamiętam, że była wyjątkowa i zawsze zachwycałam się dziewczynkami, kobietami, starszymi, młodszymi i w każdej potrafiłam dostrzec niepowtarzalne piękno i tak mam do dzisiaj i prawdopodobnie dlatego robię to, co robię, czyli pomagam kobietom właśnie w wydobyciu tego piękna poprzez metamorfozę zewnętrzną, tą kosmetyczną, wizerunkową, ale też wewnętrzną, czyli poprzez dostrzeżenie piękna swojego serca. Zatem jeśli Ty jeszcze nie wierzysz, że jesteś piękna, nie dostrzegasz tego, to po prostu zaufaj mi, <laughs> bo ja to piękno widzę w Tobie, widzę je w każdej z nas i wchodzi właśnie o to, żeby spojrzeć na siebie jako kobietę z taką miłością, z taką godnością i powiedzieć sobie: jestem piękna. Jestem piękna, jestem tak stworzona, taka jaka jestem. Oczywiście mogę to piękno rozwijać. Jestem piękna albo mam w sobie potencjał piękna, bo troszeczkę może w ostatnim czasie przestałam to zauważać, albo troszeczkę to zgubiłam siebie, tak się zdarza w życiu, ale spokojnie, to wszystko jest w nas, możemy to odnaleźć. Także moje drogie, piękno Możemy podzielić oczywiście na to piękno zewnętrzne i wewnętrzne. I im bardziej je wydobywamy, tym bardziej wpływamy na to, że nasze otoczenie, nasz świat staje się piękny. Zobacz, kiedy kobieta jest świadoma siebie i swojego piękna, ona upiększa wszystko dookoła siebie. Ona upiększa relacje, ona upiększa otoczenie, dom, nie wiem, środowisko pracy tam, gdzie jest. Ona samą właśnie swoją obecnością wnosi piękno i zachwyca i to jest niesamowity dar dla ludzi, dla świata dookoła niej. Praktyczne przykłady, na przykład to, jak kobieta potrafi zrobić z czegoś nieciekawego, brzydkiego, na przykład wnętrza, zachwycające wnętrze, jak potrafi zadbać o komfort, o przytulność, o takie właśnie rzeczy, które sprawiają, że my czujemy się dobrze, otaczamy się pięknem. Nawet taka nasza czasami nie wiem, tendencja do tego, że lubimy sprzątać, że lubimy, oczywiście nie wszystkie, tak, możemy też być tym zmęczone, ale kochane, tutaj jakby ja chcę odejść od różnych takich stereotypów i wkładania też kobiet w określone role, ale nawet to, że jak potrafimy uporządkować naszą przestrzeń, że potrafimy, nie wiem, wybrać sobie fajną dekorację, tutaj kwiatek, tutaj coś tam i już to staje się piękne, czy właśnie to piękno relacji, kobiety są bardzo mocno skupione na relacjach, na tym, żeby budować relacje z innymi. To jest coś, co jest dla nas niesamowicie ważne i my też potrafimy to piękno do relacji wnosić. Jeśli widzimy swoje piękno, to jest jakby ten warunek. Czy na przykład piękno właśnie to w naszym wizerunku, jak potrafimy zestawiać ze sobą ubrania, czy makijaż. Ja wiem, że dla wielu z Was to może jeszcze nie być takie naturalne, ale uwierzcie, że każda ma to w sobie, tylko właśnie trzeba wykonać pewne kroki do tego, żeby to wydobyć. Więc ten skarb jest w Tobie, tylko albo już masz go po prostu otwartego i czerpiesz z tego pełnymi garściami, albo jeszcze jest troszeczkę schowany, zakopany, co może sprawić, że my gubimy to swoje piękno, a jakieś kłamstwa na swój temat, złe przekonania, przemęczenie, niebycie sobą, niepodążanie za sobą, jakieś takie zakłamania na temat samej siebie, złe właśnie przekonania. To wszystko, co sprawia, że jesteśmy takie troszkę od siebie oddzielone i też taki pęd albo wchodzenie w role, w których nie czujemy się dobrze, ale wchodzimy w nie, bo czujemy, że powinnam, że muszę, bo tak trzeba i to jakby nie jest właśnie bardziej też porównywanie się z innymi, to wszystko może sprawić, że gubimy to swoje piękno. Więc teraz, kochane, jak to piękno odnaleźć, jak to piękno odzyskać i jak to piękno pomnażać, jakby rozszerzać i też być dzięki temu no, taką bardziej dobrą dla siebie i dla innych.
Kochane, najpierw może zacznijmy od piękna zewnętrznego, czyli tego wszystkiego, co jest naszym ciałem, naszym wyglądem, wizerunkiem, to co widzą inni, ale też co my widzimy w lustrze. To też ma duży związek z tym, jak się czujemy, z naszym zdrowiem. Także tutaj, kochane, warto przede wszystkim zrozumieć, że wszelkie kanony piękna są dla nas najczęściej krzywdzące, bo one są oparte na wizerunku jednej kobiety, na przykład danej celebrytki, danych czasów, to już się zaczęło dawno, dawno temu, myślę od czasów Kleopatry albo i wcześniej, która jakiś standard piękna wyznacza i potem inne kobiety próbują go naśladować, a im bardziej są różne od tego kanonu, tym jest trudniej. I to nie o to chodzi w pięknie zewnętrznym. W pięknie zewnętrznym chodzi o to, żeby rozpoznać siebie jako to dzieło sztuki, jako to niepowtarzalne piękno i poznać siebie w następujących kategoriach. I tutaj pomaga też wiedza, którą ja mam po prostu przeogromną właśnie z zakresu urody, czyli możesz poznać swój typ urody, czyli zrobić sobie analizę kolorystyczną. Możesz rozpoznać swój typ skóry, zrobić sobie diagnozę skóry. Możesz rozpoznać swój typ sylwetki, właśnie swoje kolory, czyli to, co można w jakiś sposób jednak gdzieś tam skategoryzować, troszeczkę znaleźć podpowiedzi, zawęzić na przykład, że o, taka kolorystyka pasuje dla mnie, takie kroje ubrań pasują dla mnie, taka pielęgnacja do mojej skóry będzie najlepiej służyć. To jest wiedza, która nam pomaga spojrzeć na siebie i powiedzieć, ok, czyli ja nie muszę naśladować tego czy tamtego, tylko ja powinnam. Dla mnie najlepsze jest to i to, tak? I ta wiedza pomaga i oczywiście też tą wiedzę dopasowujemy do swojej osobowości, do swoich potrzeb, bo piękno to też jest osobowość. Zaraz będziemy mówiły o pięknie wewnętrznym, ale ta wiedza pomaga dostrzec swoje piękno i swoją unikalność, tak? Że ja nie jestem, nie wiem, brzydka, gorsza, bo na przykład, nie wiem, mam szersze biodra, tylko to jest moja sylwetka, to jest to, jak jest zbudowane moje ciało i ja mogę z tego zrobić atut. W ogóle piękno zewnętrzne to też jest takie dostrzeżenie swoich unikalnych, szczególnych cech wyróżniających nas na tle innych. Na przykład w moim przypadku jest to mój wzrost, jestem bardzo wysoką kobietą i teraz my mamy wybór, czy ten wyróżnik to będzie Twój kompleks i będziesz się wiecznie porównywać i mówić sobie, o nie, jestem inna, więc jestem gorsza, odstaję, czy zrobisz z tego atut, czy po prostu na maksa będziesz się tym cieszyć, to celebrować, to podkreślać, bo jesteś unikalna właśnie w tym, co możesz wybrać, że to będzie albo Twój kompleks, albo Twój atut. I to może dotyczyć różnych rzeczy, to może dotyczyć piegów, włosów, koloru oczu, zębów, sylwetki, sposobu mówienia, poruszania się. Naprawdę, kochane, w pięknie, wydobyciu piękna i dostrzeżeniu swojego piękna chodzi o to, nie żeby sobie wypunktowywać, co jest ze mną nie tak, bo jest inne niż w kanonie, tylko chodzi o to, żeby powiedzieć sobie, wow, nie wiem, mam diastemę, uwielbiam diastemy, mam piegi, mam, nie wiem, asymetryczne <laughs> uszy, cokolwiek. Wow, to jest takie wyjątkowe, niepowtarzalne, to jest piękne, bo to my decydujemy.
Tak, to my decydujemy. Oczywiście, jeśli jakieś rzeczy bardzo nam przeszkadzają i nie potrafimy tego jeszcze dostrzec jako piękne, to zacznijmy od akceptacji tego. Można to jeszcze zmieniać, można korygować, ale chodzi o to, żeby więcej w sobie widzieć piękna, aniżeli wad. Żeby umieć to piękno podkreślać też mądrze, jakoś może tuszować te takie cechy, które jednak no nie lubimy ich aż tak bardzo, ale nie wiecznie się chować właśnie i próbować stać się kimś, kim nie jesteś, tak? Zmienić swój wygląd w taki sposób, że to wymaga bardzo dużo wysiłku. Naprawdę taka wolność w pięknie to jest właśnie to, że znamy swoje atuty, znamy swoje unikalne cechy i potrafimy je celebrować, podkreślać, cieszyć się tym i to jest też wszystko, co związane z kobiecymi różnymi zabiegami, rytuałami, pielęgnacją, make-upem, chodzeniem do fryzjera, kompletowaniem ubrań. Ja to po prostu wszystko kocham, biżuterią. To wszystko, co nas upiększa na co dzień. To jest, kochane, piękno zewnętrzne i naprawdę tym możemy też zachwycać, tym możemy w pewien sposób, możemy też tego mądrze używać, możemy wpływać tak na świat, to jest komunikat, który dajemy do świata. I takie piękno, takie kreowanie piękna to jest pierwszy krok do pewności siebie, do uwierzenia w siebie, do tego, żeby poczuć się dobrze ze sobą i mam na to tysiące, tysiące przykładów z naszych warsztatów piękna, które prowadzę, gdzie często kobiety jak przychodzą, to najpierw odwracają lusterko, nie chcą tam zaglądać albo tylko narzekają na, nie wiem, na swoją skórę i tak dalej, a już pod koniec warsztatów nie mogą się oderwać od lusterka, robią sobie zdjęcia i to nie jest tylko kwestia makijażu czy pielęgnacji, to jest kwestia właśnie zmiany myślenia. Piękno wewnętrzne, kochane. Tutaj co składa się na piękno wewnętrzne? Bo mogę Wam powiedzieć, że zewnętrznie możemy zrobić wszystko, ale jeśli nie zadbamy o to, co w środku, o przestrzeń swojego serca, o rozwój osobisty, no to nigdy nie będzie jakby pełnia, to nigdy nie będziemy czuły się tak naprawdę dobrze, bo coś tam po prostu będzie zachwiane. I to widzicie w przypadku kobiet, które bardzo dużo na przykład inwestują w swój wygląd zewnętrzny, ale są wiecznie nieszczęśliwe, tak? Narzekają i jakby ciągle wyszukują, co jeszcze mogłyby zrobić, żeby poprawić swój wygląd, a tak naprawdę to chodzi o to, jak czujemy się ze sobą w środku. I teraz, kochane, co się składa na nasze piękno wewnętrzne? Przede wszystkim składa się na to nasza osobowość, nasz charakter, to, kim jesteśmy, nasze nawyki, to, co mówimy, nasze słowa, nasze myśli, nasze zachowania i to wszystko możemy kształtować. Także jeśli dzisiaj jest coś wewnętrznie, czego sobie nie lubisz, co może chciałabyś zmienić, jakaś sytuacja w życiu Cię nie zadowala, to to jest coś, nad czym możesz pracować. Możesz rozwijać swój charakter, możesz stawać się lepszą osobą i absolutnie to nie jest tak, że Tak, tak jest i musi już tak być, tak? Taki mam charakter, nie wiem, na przykład jestem kłótliwa, <laughs> to tak już musi być. Nie, możesz nad tym pracować, tak? Możesz pracować nad pielęgnowaniem sobie dobrych cech charakteru, takich, które Ty uznajesz za dobre. Możesz stawać się po prostu lepszym człowiekiem poprzez rozwój osobisty. I to jest piękno wewnętrzne. Co jeszcze jest pięknem wewnętrznym? Kochane, talenty i mocne strony. Każda kobieta ma talenty, każda kobieta ma mocne strony, które powinna poznać najpierw, zauważyć i rozwijać. Możecie sobie zrobić test talentów, możecie skorzystać z pomocy właśnie trenera, coacha, mentora, który pomoże Wam te mocne cechy dostrzec. Możecie czytać książki na ten temat, żeby znaleźć swoje talenty i móc je rozwijać, bo to jest też piękny dar dla innych, ale to też jest piękna wartość, którą nosimy w sobie i która potem determinuje nasze działania w życiu, na przykład wybór pracy zawodowej czy zmianę pracy zawodowej, to jak też czym się zajmujemy, a co delegujemy innym, to w czym jesteśmy mocne, a w to w czym może nie do końca. Po prostu życie jakby ze znajomością, świadomością siebie to jest bardziej świadome życie, to jest lepsze życie, bo znowu jesteśmy bardziej sobą, tak? I dajemy siebie, a nie jest to takie sztuczne. Kochane, kolejna rzecz, która jest właśnie tym pięknem wewnętrznym, to są nasze wartości. To jest to, co nosimy w sercu, co jest dla nas ważne, jak my to komunikujemy światu, jak my też walczymy o nasze wartości, jak my mamy odwagę właśnie podążać za naszymi wartościami i to nie chodzi o to, żeby jakby stawać w opozycji do kogoś czy do czegoś, ale chodzi o to, żeby mieć odwagę być po prostu sobą i podążać za swoim sercem. To jest niesamowicie ważne, to jest ogromna siła i to jest też wielka inspiracja dla innych kobiet, by żyć właśnie swoimi wartościami, czyli żyć w zgodzie ze sobą. Oczywiście wartości też mogą ulegać jakiejś ewolucji, <laughs> jakiejś zmianie, może bardziej przekonania, tak? Ale wartości to jest właśnie to, co nas w życiu prowadzi, czemu jesteśmy wierne. Zatem, kochane, piękno wewnętrzne promieniuje na zewnątrz. To jest nasz uśmiech, to jest to, jak mówimy, tak jak mówiłam, co robimy, jak myślimy. I to jest też obszar, nad którym możemy pracować. Piękno kobiety jest jak ogród, o który trzeba dbać, który trzeba pielęgnować, rozwijać, żeby zachwycał, żeby kwitł. I do tego, kochane, Was chcę inspirować w tym miesiącu. Przed nami kolejne odcinki. Może jesteście ciekawe, jakie są pozostałe atrybuty kobiecości. Dziękuję, że obejrzałyście ten odcinek. Dajcie znać, jakie macie swoje refleksje, przemyślenia. A jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!